Widzowie, pierwszy cosplay Engineer Gaming yy, i w ostatnim filmie yy, było dość dużo. Zwykle robię trzy party z Forsaken, nie wiem dlaczego. Film trwał <coughs> pięć minut. Yy, ostatni. I target to jest Milestone jeden Elliot, bo ostatnio mnie zabił. I jesteśmy oczywiście V I P Jason, bo ten skin jest taki fajny, ten V I P Jason. W ogóle Forsaken to jest fajne. Bam! Mamy go. Ja jestem już taki dobry na Jasonie. Ja już mam taką dobrą... Widzowie, ja ogólnie już mam parę, paroletnie doświadczenie z Forsaken. No no błagam, ty na serio jesteś toxic? Ej, co ty sobie myślisz, debilu? Ej, ja, nie przepraszam, że ja przeklinam, ale po prostu chłopcy tańczy emotkę drumstick i przegrywa. Dobra, to jest nasz, widzowie, cel. Oczywiście. Pierwszy hit, cel. No kurde. Aha, aha, dobra, nie wiem, co się odpierdoliło. Ej, jak ja nie lubię częsów. To jest po prostu takie... Dostał? I to jest nasz cel, żeby on się zrage'ował po prostu. Żeby ten Elliot się zrage'ował. Ja wiem, że on mnie zabił na standoffie. No i dead. sześćdziesiąt trzy czwarty level. Pójdziemy, widzowie, na Chance'a. Po Chance, po mega Chance. Chodź tutaj. No chodź tutaj, Chance, co się boisz? Ja cię mega nie lubię. Nie no, Hotfixa jeszcze se chłop zrobił. No i dead. Co, o co ci chodzi, Chance? Nie rozumiem ciebie w ogóle. Czekaj. Czekaj, coś tu jest? Na górze? O, no tak. Milestone jeden tutaj. Ej, ty na serio mnie prób... Aha, ja już myślałem, że on mnie spróbuje zrzucić. Jezu, złapałem go, dobra, let's go. Let's go. Let's go. Zobaczmy jaki speedrun, czy mój rekord? Nie, ta, pobiłem rekord. Okej, nie, nie czekaj. Ej, o sekundę rekord się sk- Nie, mój rekord o sekundę. Widzowie, rekord mi o sekundę dosłownie. O sekundkę mi rekord minął mój. Bo mój rekord to było dwie minuty trzydzieści siedem, o sekundę dosłownie.